Białych róż nasadzę z białymi pąkami, by się rozwijała, by się rozwijała miłość między nami. Czy pozwolisz przepióreczkę spytać? A ty dajże, mój syneczku, chwytaj, tylko jej się pióreczek nie tykaj. A jakże ją pani matko spytać, kiedy jej się pióreczek nie pyta?
Dwudniowej imprezie na stadionie C O S-u towarzyszyć będzie Miasteczko Regionów, kiermasz produktów regionalnych Jakość i Tradycja oraz kraina zabaw dla dzieci.
E, przyjechaliśmy tu z wieńcem, żeby go pięknie ośpiewać. Przyjechaliśmy swoim zespołem Grabowianie. E, nasz wieniec ma podstawę wykonaną z jęczmienia i owsa. E, są tutaj, e, jest osiem łuków skręconych, w których jest pszenżyto i żyto. E, cały wieniec jest uwieńczony kopułą wykonaną z pszenicy. Na samej górze jest krzyż, który jest tradycją naszą, naszą religijności i podziękowania Panu Bogu za plon. E, wieniec jest przyozdobiony pięknymi kwiatami zasuszonymi z kukurydzy. Jest tutaj e, jarzębina, e, ten, e, ja? A no tak, e, tu są orzechy też włoskie w naszym, e, laskowe, przepraszam, w naszym rejonie one właśnie były też tradycją, że e, wplatano. Cały e, wieniec jest nie, klej, nie klejony, nijak, tylko jest nićmi po prostu szycy. Jest piękny, tradycyjny. Chcemy Panu Bogu dziękować za plon, za pracę rolnika.
Jestem w roli postacianki. Jest to tak jakby najmłodsza z żniwiarek i głównie ona ma wieniec, który tak jakby, jak to można powiedzieć, który tak jakby, że jeżeli ta kobieta jest dziewicą, to po prostu będą obfite plony, będzie padał deszcz, będzie po prostu bardzo sprzyjać plonom.
Mamy inny taki.
Ile tu pracy, każde trzeba było źdźbło dyni wyciągnąć i każde w ręce i to udekorować. No i dlatego to jest siedem dni tygodnia w środku również, tak? Ten wieniec, ten wieniec w, w, w kształcie siedem dni tygodnia zrobiony jest. Każda, każdy dzień jest inna, jest inaczej zrobiony. W środku też są dni tygodnia. Całość tworzy siedem dni, jako siedem dni to się tam, ten wieniec, te zboża są już zbierane w maju, w czerwcu i w lipcu. Dlatego jest takie różnorodność tego, tych kłosów tego zboża. Pracowało na przy wieńcu dziesięć osób, tak po, dziennie tak po pięć godzin. Najpierw trzeba było zebrać, porozwieszać go w snopki, później trzeba było go wziąć te snopki wszystkie, te zboże ściągnąć, po prostu poukładać i wiązać go dalej w nowe snopeczki. Później układaliśmy, jak żeśmy go pletli w wieniec, to znowu liczyliśmy, ile ma w każdym wieńcu, ile musi w każdym, jest ilość osób, ilość y, tych kłosów. W każdym raz po dziesięć kłosów, czy po piętnaście. Dopiero z tego pletliśmy całość tą pleciona, tak?
Możemy dodać, że w tym roku nawiązywaliśmy do rocznicy wojny, chcieliśmy tak. Super, super, jest to bardzo dobrze zorganizowana impreza. No można z, tutaj zapoznać się z folklorem z całej Polski. Bardzo nam się podoba i dlatego po prostu przyjechaliśmy po, po raz drugi.
Gmina Grabowo w tym roku reprezentuje województwo podlaskie na Dożynkach Prezydenckich w Spale. Jest to dla naszej gminy duży zaszczyt. Dzięki temu możemy, oprócz tego, że reprezentujemy województwo, reprezentować także i prezentować dorobek naszej gminy. Gmina ta jest typowo gminą wiejską, czyli jest czyste powietrze, możliwość spędzania wolnego czasu na łonie natury, czyli wszyscy zapraszamy do Grabowa, do województwa podlaskiego. To jest dla nas wielkie wydarzenie, bo możemy reprezentować całe województwo. Jednocześnie bardzo się cieszymy, że także bierzemy udział z innymi gminami, województwami. Możemy jednocześnie poznać także osoby spoza naszego województwa i, i także zaprezentować nasz dorobek. Dzisiaj w trakcie dożynek prezydenckich gościmy wszystkich mieszkańców Województwa łódzkiego, ale także przybyłych z innych województw. Częstujemy ich potrawami z ziemniaka, ponieważ Podlaskie to jest region typowo ziemniaczany, czyli mamy tutaj babkę ziemniaczaną, mamy kluski szare, mamy także sporo ciast, które są charakterystyczne dla województwa podlaskiego, czyli mówimy tu o mrowisku.
Przyjdźcie tam, usiądźcie, zrobicie, tak?
O, w Kolnie byłam, tak, byłam na Podlasiu. Ja jeżdżę, jeżdżę często, bo ja kocham Podlasie.
A za co pani kocha Podlasie?
No bo mi się tam tak podoba. <laughs> Ja mieszkam na Mazowszu, ale mi się podoba Podlasie.